Cześć, witam was wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Krupier i witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 7 i dziś sobie kontynuujemy naszą przygodę. Oj, co ja nacisnąłem? <laughs> Sorry. Okej, kontynuujemy naszą przygodę, tańczący z wilkami. Będziemy sobie tutaj zwiedzać te siedliska wilków, znaczy siedliska, no te miejsca, gdzie są po prostu wilki. Ale zanim tutaj, wiecie, będziemy ogarniać te wszystkie miejsca, to chciałbym jeszcze zwiedzić tutaj kowala, który obdarza bohatera trwałą premią +1 do mocy. Zawsze to na plus. Dobra, to zanim przejdziemy tutaj do ataku, jeszcze może zamek. Dobra, stajnie, konnicy, zbiornik z surowcami, szkoła puszkarzy, co to było? Dwoma wieżami, a? Dobra, myślę, że ogarniemy. Wieża kusznicza, okej. Dobra, idziemy tutaj na wilki. Pam, para, pam. Dobra, strażnicy są tutaj ok. Dobra, zaczynamy walkę. Z wilkami jeszcze nie walczyliśmy. Zobaczymy, jak tutaj działają te nasze wilki. Znaczy, no jeszcze nie nasze, no ale jak działają. Dobra, czy możemy tutaj podzielić tych strażników? Chciałbym w końcu tutaj podzielić na dwie grupki. Świetnie, to jest tak, raz i dwa. Dobra, jedziemy. Te wilki już spoko wyglądają, jakie one bycze są. Wow. No dobra, rozpoczynamy atak. 5-9 odwet tak, 6-11 odwet tak. Dobra, przydałby się tu coś, jakiś płomienny zapał, może. No dajmy sobie. Okej. Dobra, jak tutaj 5-9 tak, 5-9 tak. No dobra, ale zanim może zaatakujemy, to dajmy sobie o, żeby oni sobie zaczekali strażnicy. To jest balista przystani. A ona sama atakuje. Wybaczcie, że nie widzieliście, <laughs> jak atakuje, sam nie widziałem. Bo przysłoniłem tutaj, no ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra. 6-10 odwet tak. Z tym, że też bym tutaj zaczekał z atakiem. Zabija 8, a nawet 13. A dobra, ciulu. Tymi możemy, kurde, jechać. Rób 9. Nalajcie. Dobra, przeor, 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 przeor. Tutaj 1 zabija 3, 5. Tutaj już jest pewniak, nie? No bo 1. Dobra, to może w tą 13. A tylko 3? Kurde, ja tutaj liczyłem no coś więcej. Dobra, tutaj nie damy rady, no to w tą jedyneczkę.
Elegancko. Kurde, jakie bycze są te wilki. Dobra, tu może być przeszywka. Ale tu 10 zabija 12, 14. A myślę, że tą 14 chętnie bym sobie przylutował. Elegancko! Brawo, 333 punkty obrażeń. Dobra, jeszcze tutaj mamy atak 6 do 9, więc chyba strażnicy nie będą potrzebni w tej walce. Bo tu jest jeszcze jeden kusznik, który zabija za 528 albo 38, zabija dwóch. Dobra, osiągnięto maksymalny poziom, już niestety nie możemy. A tak, by the way, to jeszcze mamy nagrodę w postaci 10 srebrnogrzbietów. Okej, sprawdza. Wow. Dobra, no to tych musimy sobie tutaj, żeby oni powrócili. 20, elegancko. I teraz tak, musimy troszeczkę zmienić tutaj, żeby te wilki były tutaj mniej więcej w środku. Kurde molo, przecież to mi się wszystko nie zmieści, przecież ja chyba dostanę nieulepszoną formę, tak jak widzę tutaj, tutaj. Cholera. Chyba nie zadziała tak, jakbym chciał, wiecie. Bym musiał, kurde, poulepszać to, co mam. Bez kitu, bym musiał poulepszać. Dobra, tutaj możemy akurat rozpocząć szybką walkę. Nikt nie zginął, tutaj elegancko. Ech, no nic, dobra. Rozpoczynamy tutaj zbiór tego wszystkiego, co tutaj jest, czyli tak, złoto. Come on, złoto. Kowal, plus 1 do mocy. I teraz tak, idziemy tutaj w stronę wilków. Dobra. Możemy dać czas? Nie, jeszcze nie. Tutaj możemy wybudować. Stanie konnicy. Myślę, że to będzie chyba jeden z lepszych wyborów w tym momencie. Żeby zaraz mieć kolejną jednostkę. Dajemy czas. I jedziemy na kolejne wilki. Myślę, że z tymi wilkami już możemy zrobić Każ im odejść. Armia proponuje przyłączenie się do bohatera za darmo. Kurde, zaakceptuję to, no. Fajnie, że tutaj chcą się przyłączyć do mnie, no ale kuźwa, nie mam za kogo, nie? No nie mam za kogo. Chciałbym ich na przykład ulepszyć. I chciałbym ulepszyć, by to wszystko... No chcę, no kurde, no. No otrzymuję stworzenia, a gówno, prawda, bo ich nie otrzymuję. Kurde, gdzieś tutaj Gildia Magii, gdzieś tutaj było takie miejsce. Stajnie. Gdzie mogę to ulepszyć? Tak kurde, tutaj siedlisko. Nie dość, że tutaj jest to siedlisko, to jeszcze gdzieś mogłem to ulepszyć sobie. Czy tutaj? Zbrojmistrz. Uczy bohatera jednej dostępnej zdolności? Nie, no gdzieś tutaj pamiętam było. Nie, tu już nie było, to jest za daleko. Gdzieś pamiętam było tutaj właśnie tak na blisko takie miejsce, gdzie mógłbym sobie to ulepszyć. Jeszcze raz, tutaj nie. Tu jest Gildia Magii, to też nie. Kryształ mocy, wiecie co, ja się posłużę o takim fajnym klawiszem, który się nazywa Alt. I podświetla mi wszystkie te budynki, gdzie by mógł być to właśnie to ulepszenie. A mi się wydaje, że to było właśnie tutaj. Gwardzista i kusznik, widzicie? I tam sobie to ulepszyłem.
Dlatego szybko chyba polecę w tamtym kierunku. Gdzie jest, kurde, ten przycisk? Żebym mógł sobie od razu, wiecie, tam śmignąć. No trudno, no. Jeszcze naprawdę nie wiem, jak się to, kurde, ulepsza. Mówię, może w tej misji nie mogę ulepszyć. Nie mogę w ogóle ulepszać. Dlatego muszę się jakoś tak poradzić po prostu. Tydzień fantastycznych przygód, mnóstwa trudnych zadań i toczenia niezliczonych walk. Wiecie co? Żeby was nie zanudzać, ja po prostu skoczę tam, ulepszę i po prostu wrócę w to miejsce, gdzie jestem, ok? Mam nadzieję, że się nie obrazicie.
Thomas właśnie skończył przygotowania, gdy nadciągnęła armia Gryfa. Raport Imoril nie był przesadzony. Konnica wroga prezentowała się imponująco. Walka z nią w otwartym polu byłaby samobójstwem.
No tak jak widzicie, miałem już powracać do was. Trakt Sokoła. Oczyść trakt Sokoła. Napraw uszkodzony most, przygotuj obronę Warken. Ok, obroń. Dobra, i teraz muszę to miasto obronić, bo tutaj gdzieś u góry jest żółty, jak widzicie. Zagrożenie, co prawda, jest niewielkie, ale zobaczcie, ma trochę tej armii. Ja poleciałem po armię. Ja tutaj będę za dosłownie chyba, no, dzień pod zamkiem. Jak widzicie, jestem już tutaj, wszystko mam ogarnięte. Te wilki też zaraz będę ogarniał, ale no niestety kampania mówi mi inaczej, że mam inaczej działać i znowu na Herosach mnie nos swędzi. To jest jakiś kurde znak. Miałem przygotować tutaj obronę i myślę, że ta obrona jest już w pełni tu przygotowana na przywitanie po prostu. Zbiornik z surowcami, fosa. Tutaj wszystko jest raczej ogarnięte. Konwent Elerata, może ogarniemy sobie to. I czekajcie, teraz tak, narzędzia jakieś, o, mogę sobie kupić tą całą siostrę uzdrowicielkę. Dobra, spoko. I teraz tak. Tutaj w ogóle obczaiłem, że powinien być taki plusik przy moich, w tym miejscu, bo tu, kurde, chcę wam palcem pokazać, no ale tutaj, gdzie myszką pokazuję, powinien być taki plusik i powinienem wtedy ulepszyć tą jednostkę z chwilą, kiedy te jednostki są już ulepszone. Zobaczcie, tam z tyłu są ulepszone jednostki, a nie mogę ich zakupić. Nie wiem dlaczego. Widocznie jest to po prostu wina kampanii, że tak mi tutaj proponuje. Coś mogę wyrekrutować, ale nie wiem. Czekajcie. Było jedyneczka, ale to nie. Rekrutuj wszystko. Aha, bo tu mam wyrekrutowane już, wychodzi na to. Dobra, wykupimy sobie to. Trochę błąd w tym momencie zrobiłem, bo nie będę się bronił w zamku. Kurde. Co teraz? Czy mógłbym, mam jakąś karczmę, cokolwiek? Gildia magów. Obrona miasta. O właśnie. Umocnienia. Co to jest? Kurde, nie ogarniam jeszcze, wiecie, do końca. To chyba tu by było.
O kurde. Bo tak swobodnie jednostką to... No właśnie. Nie, jedna jednostka musi pójść out. I to będzie ta. Gwardzista, tylko kuźwa. Rozwiąż ten oddział, rozdziel ten oddział, pokaż informacje. No nie. Dobra, musimy zrobić coś takiego i czekamy na komputera. No trudno, jeżeli wiecie i jest to po prostu możliwe, żeby ulepszać jednostki, no to po prostu zrobiłem jeden głupi, naprawdę głupi błąd, no ale trudno. Jeszcze nie doszedłem do tego momentu, żeby je jakoś tutaj ulepszyć, ale spoko, już nie drążmy tego tematu. Ulepszymy po prostu to, co jest, co to jest. Nie gadaj. O Boże. Aż mi się, kurde, słuchawki odłączyły. O Boże! Czy to było naprawdę takie... <laughs> Nie. Ja naprawdę myślałem, że ja już to ogarnąłem. O Boże. I tu jestem, no nie. A ja tam, kurde, śmigam po jakichś tych, no wiecie, niewiedza nie popłaca, tak? A człowiek uczy się na błędach. Trudno, przynajmniej nauczyłem się czegoś nowego. <laughs> Ja pierdzielę. Jak mogłeś, krupier, coś ulepszyć, nie mając posiadanego budynku? Stworzenia otrzymują minus 3 do ruchu na okres 3 tur, jeżeli nie poruszają się w swojej turze. Dobra, mam nadzieję, że to ogarniemy. Czy coś jeszcze w zamku mogę ewentualnie ulepszyć, podlepszyć, żeby moja armia była jeszcze lepsza? Czekajcie. Za mało zasobów. A czego mi brakuje? O luju, jakiś 5 czegoś tam. Nie wiem, jakiś smocza stal. Tego na pewno nie mam. Specjalnie pozwala kupowanie sióstr uzdrowicielek. O właśnie, jeszcze tego, kurde, ja tam tych debili usunąłem. I ja pizgam, dlaczego akurat teraz? No ale dobra, tu widzę, że mogę coś... Właśnie, minął nowy tydzień, to mogę sobie tu ogarnąć to. Ja pierdzielę, a ja ich usunąłem. No trudno, no zdarza się, no już nie będę też drążył tego tematu. Zdarza się. No zdarza się. Okej, komputer zaatakował mnie. Zobaczymy, jak sobie poradzimy z obroną tego zamku. Tutaj mamy nowe jednostki, też zapomniałem wam powiedzieć. Straż lokalna. To jest tak przy okazji jakiejś jednostki, to nie wiem, czy to mogę też wystawić, czy nie. Armia bohatera.
Dobra, z tego co widzę, to mogę wystawić swoje jednostki i wystawić jakąś jednostkę ze straży lokalnej. Dlaczego mówię jakąś jednostkę? Ponieważ jednej jednostki mi tylko tutaj w tym miejscu brakuje, żebym mógł ją wystawić, wiecie, żeby był komplet. Bo już tutaj widzicie, nie mogę, no ale tego nie będę wystawiał, bo nie ma co. Strażnika raczej też nie będę wystawiał, bo mam ich tutaj gdzieś 20 sztuk, także mają dobry atak, ale no wolałbym chyba tutaj 50 kuszników. Co prawda tu mają atak 1, a tu jest atak 9. Nie no, po prostu wystawię 50 kuszników, wolę chyba na dystans bardziej walczyć, a wiem, że krupier raczej nie będzie podchodził, no ale spoko, jeżeli i tak mam taki malutki bonusik, to obczajmy sobie pierw kuszników, a później inne jednostki i zobaczymy, jak to dokładnie tutaj wszystko będzie. Dobra, to nie twoja tura. Okej, nie moja tura. Wow, tu mam jakieś balisty po jednej i po drugiej stronie. Powinienem mieć gdzieś trzecią. Przepraszam, co się przed chwilą stało? Rozbłysk? Uhuhuhu. Czekajcie, żebym... O kuźwa. O kuźwa, co to jest? Patrzcie to. Uhuhu. Dobre. Czekajcie. Brama 200. Okej, dobra, weź to zamknij. Dobra, tym sobie dajemy obronę. Strażnikiem myślę, że podejdziemy. Tak, podejdziemy sobie tutaj bliżej. Strażnik. Nie no, tutaj już obrona w tym miejscu. Teraz tak, aha, to jest jego legionista. Teraz co? Moja nie, to nie balista, znaczy balista, nie? Balista przystani, no. Dobra, teraz moje ruchy, tylko że on jest z tej strony. Czekajcie, brama jest tutaj, a nie chcę jej otwierać, to może podejdę tu bliżej. Dobra. Przeszywka. To była przeszywka. Na bank. Jeszcze raz. Było mi małe cięcie nastało, ponieważ mój pies troszeczkę przeszkodził nam w nagrywaniu, ale niestety, jak już znacie mojego pieska, on w takich losowych momentach ma coś takiego wrodzone, taką wiecie, umiejętność wrodzoną, przeszkadzanie w nagrywaniu i tak sobie z dupy zaszczekał, <laughs> znaczy nie z dupy, no ale w losowym momencie sobie zaszczekał i nagle mu się tak odwaliło, że zaczął naprawdę głośno szczekać i musiałem go uspokoić, także wracam do Heroesów 7. Pół! I mamy kuszników. Mówiłem coś o przyszywającym strzale, także sobie i tego strzału użyjemy, na przykład w tego, o kurde, jakoś tak, no dupa, tutaj też nie wyjdzie, tutaj, o ja pindole, dlaczego on nie mógł tutaj, który z nich tu stanąć, no nie wierzę. 32, 46, a bez tej przeszywki?
Bez tej przeszywki to zaatakuje w sumie tak samo. Ale tego gryfa bym kurde zaatakował, bo on lata, nie? Stworzenie wznosi się w powietrze i atakuje wszystkie jednostki na obszarze 2 na 2. Dobra, to bym zaatakował tego gryfa. 40, ja pindole! Głębokie zamrożenie. Dobra, ta tutaj leczy. Super. Widzicie, tutaj tańczy tu z leczeniem, ale leczy. Najważniejsze, że leczy. Tutaj legionista też uleczyła. Teraz ten przyjaciel. 2, 5, odwet nie. 3, 9. Tutaj 0, 1. Tych się akurat nie boję. Bardziej tego gryfa tutaj się jak najszybciej pozbyć. 3. Super. Tura druga. I rozpoczynamy. Katapulta. Uuu, prawie mi tam drzwi rozwalił, ale spoko. Spoko. 9. I jeszcze jedna wieżyczka. 12, ok. Już będzie mniejszy atak. Ten kurde teraz zada ten rozprysk. A nie, tylko 7. Ale w kogo? W strażników. Skoordynowane działania, super. I gryf leży. Dobra, teraz dajmy jeszcze raz ten rozbłysk. Damy radę tak, żeby wszystkich? Chyba nie, co? Czekajcie. Tego tutaj widzę, to ile? Zabija 0. Nie, katapulta. Tu będzie 3, 4. A tutaj? Czekajcie, atak? Wszyscy dostaną, nie? Strzelec, kaser, legionista i katapulta. Wszyscy dostaną. No to super. No to atakujemy. Okej. No tutaj tylko 4 i 3, no ale grunt, że każdego po trochu zaatakowałem. Dobra, tutaj damy w sumie obronę. Tutaj w sumie też. Tym. Aha, to jest jego, okej. Na razie nie wychodzimy, defensywnie zagrajmy. Dobra, 1. Tutaj mógłbym, no już zobaczę 24, 48, ale po co mam wychodzić? Albo tym jeszcze w sumie zaczekam. Zobaczymy jakieś lepsze ruchy. Przeszywka, ale 8, 6 to także zobaczcie na luźno, bo byłem za zasłoną. Teraz tu walniemy przeszywkę. Może się uda w końcu z kusznikiem. No nie bardzo, kurde, zobaczcie. Ale i tak, kurde, ładnie pocisnął. 816 do 1000. Woluju, to zobaczcie teraz to. 1116 atak, co? O, ale kurde, elegancko. 20, 29, 3, 4. Jakby szczęście mu dopisało, to myślę, że zabije wszystkich. Uwaga. Szczęścia nie było, ale trzech. Dobra, jest ok. Dobra, Siora, leczysz. Tu 10 i kogoś jeszcze? I tutaj 8, ok. No nie wskrzesiłaś, no ale spoko, zawsze tam coś podleczyła. Dobra, tutaj jednego, super. I jeszcze raz, tu będzie jedno, no zabija jednego, to jeszcze raz. Super. I teraz tak, 281, no to myślę, że tutaj oskrzydlimy tego, co? Czy zaczekamy? Zaczekamy chyba, co? Też mi się tak wydaje, że poczekamy.
Dobra, w mury to tam spokojnie. Szybkie dwa strzały wieżyczek, tutaj 8 i z drugiej strony zgaduję, że też pewnie 8 albo 7. O, 7, tak myślałem, troszeczkę ten drugi strzał był słabszy. Olśnienie. Dobra. No to jedziemy. A, już nie mamy tutaj many, także trochę Lipton. No to cóż, będziemy musieli zaatakować bohaterem w taki oto sposób. Zabija trzech, tu zabija w sumie nikogo. No to tutaj coś musimy nim zrobić. Tu się może nie ruszajmy, bo naprawdę nie ma sensu. Tym w ogóle wyjść nie możemy. Taki kawałeczek się przejść. Teraz tak. Balista w kogo? W tego. Tutaj jeden. Dlaczego oni idą w tą stronę? Przecież tutaj nie mam nic rozwalonego. No przecież czemu ja mam takie ograniczone ruchy? Jakieś mam zamrożenie, czy co? Czy no jestem tam zamrożony, tak? Minus 3 do ruchu, czas trwania. Aha, no przecież był, no jeszcze czytałem na początku, że jeżeli się nie będę ruszał, no to moje ruchy będą ograniczone nieco. W przypadku kusznika to jest tam ciul, nie? Czekajcie. Jest! Idealnie się teraz ustawili. Na przeszywający strzał. 48,1. Super. Dobra, i jeszcze możemy tutaj tego zabić, czy tylko osłabić? Osłabić. No kurde, już myślałem, że uratujemy sytuację i zabijemy wszystkich, no ale jeszcze musimy poczekać. No jeszcze brakuje. Tu czterech, tu... A tu dostanie i ten, i ten? Jak to możliwe? Który to strzela? Czekajcie, 50. Ten. Dlaczego tutaj dwóch Jeden zginie ten? To jest legionista. No tak. Śmieszne, czekajcie. No to jak on dostanie? Nie wiem, jak on dostał, ale spoko. No, nawet mi się nie podświetliło. No okej. Ważne, że nie żyje. Dobra, krupier, nie interesuj się. Ważne, że idzie do przodu walka. Dobra, udało się zwyciężyć. Pierwsza walka w sumie. Krzychu. No, porażka. Porażka Krzycha. Wygrana Tomka. Osiągnięto maksymalny poziom. Straż lokalna. Tutaj kilku nam zmarło. W ogóle tych 10 tych przeorów straciłem, no zapomniałem. Trakt Sokoła, nagrody. Jedno przeznaczenie, naramienniki strażnika, misja wykonana, zadanie wykonane, zakończ turę, by skończyć. Dobra, no to...
Młody Tomas zwyciężył w bitwie z najeźdźcami spod znaku Gryfa, ale przegrał wszystko na imperialnym dworze.
Przegrał? Jak to? Wszak pokonał swoich wrogów.
No właśnie.
Fortelem. Gdy gryfy znalazły dowód na to, że Warhagen należy do nich, zastawiły dziecinnie prostą pułapkę. I Tomas w nią wpadł.
Istotnie, pradawna mapa zatwierdzona przez Ronana Sokoła I oddawała im miasto we władanie.
Ale nie to było głównym celem Siergieja. Zaplanował to upokorzenie, by zyskać przychylność imperatorowej Kyli.
Siergieja.
Gród Warhagen był tylko dodatkiem, nad wyraz smakowitym.
Otóż to, Heinrich z rodu Wilka był za pan brat z morzem, ale to Siergiej Gryf otrzymał nominację na admirała imperialnej floty. Starania wilków spełzły na niczym, a reputacja rodu została podkopana. Imoril wstawiła się za Tomasem, ale książę Heinrich odrzekł, że sprytny wilk zawsze uniknie sideł, miast w nie wpadać.
I Moril, o.
Pozwolił swemu synowi wybrać między karierą kapłana w kościele Elrata, a dołączeniem do stryja w odległych prowincjach na wschodzie.
W boju wszyscy równi, a na dworze nawet krewny wrogiem.
I dzieje Tomasa Wilka mogłyby się tutaj zakończyć, gdyby nie to, że Hammerfall również leżało na wschodzie i akurat potrzebowało bohatera.
Ale... A że natrafił się taki Tomek, no to bohater gotowy. Dobra. Niebywała zuchwałość, zwycięstwo. Przebyłem to wszystko w 2 dni, nie wiem, chciałem powiedzieć 2 dni, ale to nie jest 2 dni. Jeden tydzień, 2 miesiące, 0. Znaczy w 2 dni, jeden tydzień, 2 miesiące, dobra, to było po prostu tak odwrotnie trochę zdobyłem, bo zawsze jest 2 miesiące, jeden tydzień i 2 dni. No ale dobra, już sobie poradziłem. Słuchajcie, miałem ogarnąć tam te wilki, jak dobrze pamiętacie, no niestety gra poprowadziła mnie tak, że zaatakował mnie bohater i była przynajmniej wilka. Jaka jego wilka? Była walka o zamek. Myślałem o wilku i chciałem powiedzieć o walce. Oczywiście była walka o zamek, komputer chciał mnie podbić, no ale niestety mu się to nie udało. Tomek idzie dalej w swoją przygodę, jak widzicie. Cóż, mamy jak widzicie poziom normalny. Możemy zagrać ponownie, możemy przejść do sali rady, nawet teraz możemy sobie wejść i za chwilę będziemy kontynuować następną mapę, tyle że tą następną mapę zobaczycie już w następnym odcinku z kampanii tutaj Heroes of Might and Magic 7 na moim kanale. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, mam nadzieję, że strzelicie lajka na dole, zostawicie po sobie jakiś komentarz i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, żeby być zawsze na bieżąco z tym, ze mną, z tą serią i z innymi seriami na moim kanale. Także mam nadzieję, że zrobicie to teraz. Na razie, trzymajcie się, cześć.